Hej kochani, to ja mi nie uwierzycie, ale dzisiaj są moje trzynaste urodziny! I dzisiaj urządzam małą imprezkę dla moich przyjaciółek. Jestem taka szczęśliwa! A w dzisiejszym filmiku pokażę wam przygotowanie do moich trzynastych urodzin, więc zaczynamy! Teraz super akcja, idziemy wybierać stylówkę na moje urodziny. Jesteśmy właśnie w Vivo i ruszamy do sklepu. W planach jest sukienka koloru różowego, więc idziemy!
Wracaj się. <laughs> Dobra, Amelka, jeszcze raz. A myślałam już, że cię e, aresztują.
Nie, nie wiem, ale nie, raz pyknęło, później nie.
Poczekaj, co masz w torbie? Pokaż.
Nie, nic, ale...
To na pewno coś złodziejskiego. Pokaż, pokaż, bo zapiszczało. <laughs>
Wróciłam z galerii z dwoma topami i z tą sukienką. Ogólnie mega podoba mi się ta sukienka, ale uważam, że na trzynaste urodziny trochę nie pasuje. Byłaby idealna na zakończenie roku szkolnego. Poza tym jest trochę prześwitująca, co mnie wkurza. Dajcie znać, co o niej myślicie.
Moim zdaniem Amelki sukienka faktycznie nie pasuje na imprezę urodzinową, dlatego mam taką propozycję.
Może fajnie w niej wyglądam, ale nie pasuje kolor.
Fajnie!
Ale nie pasuje kolorystycznie do mojej różowej, do mojej imprezy, bo moja różowa impreza jest różowo-biała, a ta sukienka jest niebiesko-czarna.
No i dlatego Amelka będzie się wyróżniać. Dobra, ale ta jest lepsza czy biała?
No ta.
Ha, dobra, ale tak naprawdę jeszcze zamówiłyśmy sukienkę.
Jedną sukienkę różową z Sinsaya.
Koszt do, znaczy termin dostawy pięć dni, więc odliczamy, czy dojdzie na imprezę, czy nie.
Tak czy nie, to ci oby doszło, bo zamówiłam po prostu idealną sukienkę i mega mi się podobała.
Różowa. A jeżeli nie dojdzie, to Amelka idzie w tej y, niebieskiej, która jest idealna moim zdaniem.
Ale nie jest różowa.
Pierwsza paczka z ozdobami na imprezę już jest. Zobaczymy, co przyszło.
Okej, więc przyszły kubeczki na imprezę i talerzyki. Co prawda nie mogłam znaleźć dokładnie takich do kompletu, ale są, y, są też w kropki i też y, różowe. Przyszły serwetki, czapeczki.
Uuu.
E, dalej mamy jeszcze taką ładną e, kwiateczkową serpentynę, stokrotkową jakby e, serpentynę.
Stokrotkową.
A sukienka Sinsaya nadal nie doszła.
Tak, czyli powtórzmy. Tort z chrupką malinową, musem owocowym i owocami.
I z porzeczką koniecznie dwa kilogramy. Odbierzemy w sobotę o godzinie dziesiątej. Co roku ten sam dylemat. Piękny tort, czyli wiecie, z tymi wszystkimi figurkami wspaniałymi i tak dalej, ale w smaku jest mega słodki i mdły. Albo cudowny tort z porzeczkami, z malinami, ale wyglądowo mega średni. Amelka wy- wybrała ten przepyszny.
Ja w tamtym roku nie robiłam urodzin, dlatego przed tymi się stresuję i chcę, żeby wyszły jak najlepiej na świecie. Jeżeli wy macie jakieś ciekawe, przetestowane zabawy właśnie na imprezę urodzinową, napiszcie w komentarzach, chętnie posłużę się waszymi e, podpowiedziami. E, więc zamówienie wciąż jest w trakcie realizacji, stresuję się, bo mega chciałabym, żeby ta sukienka mi doszła. Przy okazji zamówiłam dwa rozmiary S i X S. E, jakby po prostu rozmiar był zły, bo naprawdę mi na tej sukience strasznie zależy. Ja osobiście uwielbiam zakupy online, ponieważ można wszystko y, zamówić, zamówić kilka rzeczy, które Ci się podobają, a najwyżej, jeżeli przymierzysz coś w domu i nie pasuje, albo zwyczajnie materiał jest nie taki, to odsyłasz i tyle. Jest środa, moja sukienka nadal nie przyszła, oby Sinsay nie zawiódł. Ale w tym czasie, póki czekam, przygotowuję menu, składniki i listę zakupów, wszystko, czego będę potrzebować do zrobienia właśnie dań. Mam zamiar przygotować jeszcze cake popsy i z takich pieczonych przekąsek to na tyle, do tego dojdzie mnóstwo żelków i chipsy, bo jeżeli nie oglądaliście naszego odcinka właśnie z piramidą chipsów, to zapraszam Was do obejrzenia, bo ja je wszystkie wygrałam i nie zjadłam ich do tej pory. No dobra, pokażę Wam moją tajniacką komórkę, gdzie leżą wszystkie chipsy. Chodźmy. Zapraszam Państwa. Trochę dużo tutaj bałaganu, ale wracając, to jest jedna jeden karton chipsów i tu jest drugi.
Amelka w szkole, więc ja muszę załatwiać sprawy urodzinowe za nią. Odbieram kolejne paczki. Teraz zadanie numer dwa. Amelka dała mi listę zakupów. Chcę, żebym jej kupiła wszystko potrzebne do przygotowania pyszności. Sama chcę to przygotować i powiem Wam szczerze, że jak e, jakaś nastolatka chce urządzać imprezę urodzinową i bierze większość rzeczy na siebie, to mama jest mega szczęśliwa i urodziny kolejne na pewno zostaną zrobione. E, sama chcę przygotować słodkości. Jestem jej mega, mega wdzięczna za to. A ja zmierzam teraz na zakupki.
Muszę się wam do czegoś przyznać. W jednej z szafek znalazłam coś takiego. Trzęsę tymi, trzęsę i widzę, że Lego ani puzzle to to na pewno nie jest. Jestem mega ciekawa, co tutaj jest. Niestety nie mogę tego otworzyć, no bo mama wtedy się skapnęła, że jakby już go odkryłam, więc muszę czekać.
Dobra, zrobiłam większość zakupów, odebrałam trzy kolejne paczki. A nie, to dla babe- do babeczek.
Co my tutaj mamy? O! To do babeczek, takie foremki na babeczki lateksowe.
Fajne, przydadzą się, to proste.
Amelka zaplanowała babeczki i kazała mi kupić właśnie takie foremki, bo stwierdziła, że babeczki będą lepsze. Poza tym te foremki są wielokrotnego użytku, więc bez sensu jest ciągle dokupywać te malutkie papierowe. A ponieważ ja chciałam zaszaleć, kupiłam w różnych kształtach i serduszka, i jakieś gwiazdki, więc mam nadzieję, że babeczki wyjdą super. Amelka piecze. Trzymajmy kciuki. Marzenie Amelki. O nie, odwrotnie, odwrotnie.
Szczerze mówiąc, z tym marzeniem mnie mama zaskoczyła, bo ja osobiście poddałam się, bo nie mogłam znaleźć takiej właśnie szarfy i mama mnie uratowała i mi ją zamówiła, więc bardzo dziękuję, mamusiu.
Allegro! Na Allegro człowiek znajdzie wszystko. I ostatnia rzecz, która dzisiaj doszła, to nasze pudełeczka na popcorn.
Co prawda są one trochę małe, ale uwierzcie, że przeszukałyśmy naprawdę razem z mamą wszystko i nie dało się znaleźć większych.
Najpierw Amelka, Amelka zrezygnowała, ja zamówiłam te, byłam pewna, że są miętowe, okazało się, że zamówiłam różowe.
Ale fajnie, fajnie wyglądają.
Nie, no mega małe. Czekaj, czekaj, no takie mini.
No.
No, do kina to by człowiek nie zabrał takiego popcornu.
Ale można do nich wsypać na przykład żelki. Świetnie by to wyglądało jako miseczka na żelki.
Ale, ale słuchaj, ja kupiłam ci dwa razy tyle, to możesz też zrobić tak, że każdy dostanie dwa opakowania.
Tak też można.
O, o.
Kolejna sprawa. Sukienka znowu nie doszła. Kolejny dzień, a jej nie ma. Już się mega stresuję i nie mam pojęcia, którą sukienkę nałożyć. Czy tą białą, czy tą w kwiaty i od mamy właśnie, więc piszcie w komentarzu, którą mam założyć, jeżeli różowa nie dojdzie. Okej, więc tak, jest piątek, sukienka z Sinsaya nie doszła, poddaję się, będę musiała coś wymyśleć, więc no niestety, ale wracając do przygotowań, powiem wam, co planuję zrobić w moim pokoju. W moim pokoju będzie wisiało mnóstwo balonów.
Następna impreza bez balonów.
Będą powieszane o tutaj, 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 wszędzie. Plus jeszcze dodam tutaj trochę tych girland, które zamówiłam. I zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Nie mogę się doczekać. A teraz trzeba napompować sto sześćdziesiąt balonów.
<laughs> Nie uda się, mówię ci, poddajmy się od razu, odwołajmy imprezę. Sukienka nie doszła, balonów jest za dużo.
Nie ma czegoś takiego jak za dużo balonów, prawda?
Ale pamiętam, że jak się robiło już imprezy urodzinowe kiedyś, no to były one małe, no i na pewno nie tak na zasadzie, że jakieś balony, nie wiadomo co, tylko raczej kilka drobiazgów, czyli trochę słodyczy, tort i tyle.
E, tutaj jest mój pomysł na to, jaki film oglądamy, taka krótka zabawa, żeby nie było sprzeczek, o ja chcę obejrzeć to, ja chcę tamto i tak dalej, ponieważ na moim e, Halloween, które urządzałam, nie mogłyśmy się kompletnie zdecydować, jaki film chcemy obejrzeć, bo jedna chciała obejrzeć tamto, druga tamto, e, więc tak. A cała zabawa polega na tym, że po prostu wrzucamy tutaj karteczkę z naszym e, pomysłem filmu, losujemy jedną i ten film, na który wypadnie, oglądamy. Więc tak wygląda mój pokój. Tutaj mam piękny napis Happy Birthday. E, to już co wam wcześniej mówiłam. Mnóstwo balonów. E, wstęgę póki co przewiesiłam koło lustra. No, mi się mega podoba i uważam, że ten pokój robi mega super efekt. Teraz idziemy na dół.
Teraz praca w re na dole. Tutaj musimy napompować dużo więcej balonów i oczywiście pomaga nam Kubuś, prawda?
Ogólnie jestem już trochę zmęczona dmuchaniem balonów. Dużo czasu to zajmuje. Mam nadzieję, że w ogóle czasu wystarczy, żeby to wszystko ładnie udekorować. A na razie praca w re, dmuchanie, dmuchanie, ale zostało nam tyle balonów. Dekoracja już skończona, tak to wygląda w świetle dziennym. Zostało nam tylko do, do napompowania trzynastka. I wygląda to moim zdaniem przepięknie. Ogólnie uważam, że balony zrobią każde pomieszczenie super kolorowym i imprezowym, więc nawet jak macie jakieś mega ponure, e, mega ponury pokój, to dajcie tam balonów i będzie cukierkowy. I mam dla was niespodziankę. Za tydzień na moim po- kanale pojawi się coś nowego. Jeżeli zostaniecie, to nie pożałujecie, bo będzie naprawdę zabawnie. A na dziś to już wszystko, ja już zmykam do pieczenia. Niedługo przybywa Julka, żeby mi w tym pomóc, będzie moim takim małym pomocnikiem. A my właśnie widzimy się za tydzień. Pa, pa! Relacje z imprezy urodzinowej znajdziecie na moim Instagramie.